Witam wszystkich w ten piękny dzień. Piękny, aczkolwiek bardzo zimny. W ankiecie wygrał film Dlaczego, dlaczego wróciłem do pojemności sto dwadzieścia pięć, więc teraz kilka słów na ten temat. Jak wiecie albo nie wiecie, od dwa tysiące piętnastego roku, praktycznie od początku dwa tysiące piętnastego roku jeżdżę, jeździłem, jeżdżę motocyklami sto dwadzieścia pięć centymetrów sześciennych. I w zeszłym roku w czerwcu kupiłem sobie czterysetkę Piaggio, trójkołowca. Skłoniło mnie to, żeby można nim też jeździć na kategorię B. Oczywiście też chciałem zobaczyć, jak się takim czymś jeździ, poczuć prędkość. No i poczułem, szczerze mówiąc. Jeździło się nim bardzo fajnie. Mam nadzieję, że nowy właściciel będzie zadowolony. Będzie robił sobie wycieczki krótsze, długie, tak jak ja. Ja Piaggio przejechałem tak naprawdę trzy takie dłuższe wycieczki. Zrobiłem trzy dłuższe trasy. Pierwsza trasa to była w Beskidy. I to Beskid Niski, to było około tysiąc siedemset kilometrów. Druga trasa na zlot Kiweja to o pięćset ponad w jedną stronę. Później pojechałem do Zielonej Góry. No i na sam koniec sezonu jeszcze pojechałem na zlot Junaka, ale to tam było chyba dwieście pięćdziesiąt kilometrów czy dwieście, no coś koło dwieście pięćdziesiąt. No i co mogę powiedzieć, no prędkość fajnie korciła, żeby wskakiwać na obwodnicę, autostradę, bo, bo tam można było naprawdę sporo nadrobić, ale jeżdżąc drogami wojewódzkimi czy tam krajowymi, no dużo się nie nadrobi, no bo ile tam można jechać? Zgodnie z przepisami dziewięćdziesiąt, tak? Eee, więc takimi drogami jest podobna jazda jak sto dwudziestką piątką. No wiadomo, przy wyprzedzaniu jest różnica jakaś tam niewielka, ale wystarczająca, żeby wyprzedzić. Zatem no, przemyślałem tak sobie sprawę właśnie tego Piaggio i sto dwudziestej piątej. No i stwierdziłem, że te wyjazdy na Piaggio nie dawały mi tyle frajdy i tyle satysfakcji. Satysfakcje może dawały, ale nie dawały tyle frajdy, co, co wyjazdy sto dwudziestką piątką, bo ja tak naprawdę tą sto dwudziestką piątką jeździłem już bardzo dłu-, bardzo długo, bardzo dużo kilometrów zrobiłem na sto dwudziestych piątkach.
I no i mam naprawdę duży sentyment do tych wyjazdów. Do wyjazdów na Piaggio nie mam takiego <laughs> sentymentu jak na sto dwudziestej piątce. Nawet ostatni mój wyjazd w czerwcu z zeszłego roku na zlot w Świętokrzyskim, to też było gdzieś z pięćset kilometrów. To był wyjazd Kiwajem. No nie wspominam już o, o wyjeździe o wyjeździe dookoła Polski, no bo to w, w ogóle było super sprawa. sto dwudziestką piątką oczywiście bez żadnego problemu. Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, polecam wszystkim. Tak więc no, sentyment mam duży do tych wyjazdów. Bardzo lubiłem te wyjazdy, nawet jak trzeba było, nie wiem, siedemset kilometrów jechać przez cały dzień. No ale mając pogodę jakąś fajną, no to to nie jest żaden problem. Ja zawsze i tak planowałem te wyjazdy tak, żeby mieć, mieć dużo czasu. Więc no, wspominam te wyjazdy po prostu bardzo fajnie. Aż się łezka wokół kręci, jak tam czasami obejrzę sobie jakiś film z wcześniejszych wyjazdów albo przypomnę sobie chociażby mój pierwszy wyjazd do Karpacza, Zakopanego. Później też różne inne wyjazdy, które były. No, na zlot, zakończenie sezonu w dwa tysiące piętnastym zlot Junaka, co w trójkę pojechaliśmy. I jechaliśmy, kurde, tyle godzin, że... No, ale to dlatego, bo kolega tam atrakcje wyszukiwał. No i tych atrakcji było bardzo dużo. Ale były to wyjazdy, których na pewno nie zapomnę. I, i, i szczerze mówiąc, z chęcią wrócę znowu do, do takich wyjazdów na sto dwudziestej piątce, bo to jest zawsze jakieś wyzwanie, zawsze jakaś przygoda. No i zawsze... Ja zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Zawsze atrakcje jakieś, zawsze przygoda. No i zawsze to jest taka wyprawa. A to jest dla mnie bardzo ważne, bo ja nie lubię takich przejażdżek jak teraz na przykład. No teraz wyjechałem, żeby nagrać film, no ale nie lubię takich wyjazdów, gdzie kręcę się bez celu po okolicy. Ja lubię w takich wyjazdach mieć jakiś cel konkretny i najlepiej, o, i najlepiej jak taki wyjazd jest Bardzo długi. No, kwestia finansowa to jest kwestia druga. Piaggio dużo pali. <laughs> Paliwo coraz droższe, no ale w sumie zdecydowałem się sprzedać pod koniec zeszłego, e, zeszłego sezonu, także wtedy ceny paliw jeszcze nie były takie jak teraz. Ale też będę w przyszłym roku wykańczać nowy domek, więc kasa się przyda. No a tu mam nadzieję, że też jeszcze parę wyjazdów na sto dwudziestej piątce w tym roku zrobię. Jakichś takich dłuższych. No bo, no mówię, no. Kto nie próbował i nie jeździł długo na sto dwudziestej piątce, to, to nie będzie wiedział, o czym mówię. Na pewno, mając większą pojemność, jest fajnie, niejednokrotnie fajniej dla niektórych, no bo wiadomo, szy-, większe przyspieszenie, szybka jazda. Ale mi sto dwudziestka piątka, stwierdziłem, w zupełności wystarcza. No i to tyle. Do następnego.